Merkury 6. Topielec. Co zrobić, gdy zdarzy się taka sytuacja, że silnik wpadnie Wam do wody, tak jak w tym przypadku? Na pewno pod żadnym pozorem nie próbujcie uruchomić silnika. Zabronione. Niewskazane. Nie, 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 nie. Jak widać, jest tutaj dużo piachu, który, jak to wszystko zalewa się wodą, dostaje się wszędzie. Co należy zrobić? Na pewno jak najszybciej wykręcić świecę. Jeśli jest woda w cylindrze, należy ją wydmuchać, zalać jakimś preparatem typu WD-40, naftą, cokolwiek tłustego, żeby zapobiec korozji cylindra i wszystkich elementów ruchomych. Na pewno trzeba opróżnić paliwo z gaźnika, dlatego że jeśli woda tutaj się dostaje, wlatuje sobie tędy przez gardziel, dostaje się do gaźnika, dostaje się dalej do silnika. Na pewno opróżniamy paliwko, bo tu jest przez odpowietrzenie, dostaje się woda do środka i jest woda, czyli opróżniamy paliwo, całą linię paliwową należy przedmuchać, wyczyścić. Czyścimy gaźnik, czyścimy ewentualności, które są w cylindrze, czyli płuczemy, dmuchamy tutaj cylinder. Opróżniamy olej, bo olej już takowy się nie nadaje. Trzeba go spuścić. Jeśli jest dużo wody w silniku, no to należałoby przepłukać 2-3 razy jakimś starym, zużytym olejem, ewentualnie nowym wlać i zalać go, odpalić, niech chwilę pochodzi, zlać go, znowu zalać świeży olej, niech pochodzi 15-20 minut, zlać go i tak mówię, 2-3 razy, aż się wszystko w środku wyczyści i będzie już normalny kolor oleju. Na pewno co warto rozpiąć wszystkie, no tutaj jest malutki silniczek, ale przy większych jednostkach rozpiąć każdy przewód, każdy pin, każdą złączkę, każdą wtyczkę. Dlaczego? Dlatego, że woda sobie znajdzie zawsze gdzieś wejście i później zacznie to śniedzieć. Jak zacznie śniedzieć, no to wiadomo, już połączenie nie jest takie, może coś przerywać, może coś się dziać, no i silnik będzie tylko niszczał. Tutaj widać jeszcze woda jest. Jest dzisiaj Niedziela, godzina 20. Ten silnik do mnie dopiero co przyjechał. Ja już zrobiłem te najważniejsze czynności, czyli wydmuchałem cylinder, spuściłem paliwo z gaźnika. Zaraz będę rozbierał gaźnik, zlewał paliwo, rozbiorę jeszcze koło. Z racji tego, że i tak tutaj właściciel chce jeszcze dołożyć ładowanie, to najprawdopodobniej muszę zobaczyć, czy jest możliwość, czy jest tam mocowanie. Także ściągam koło, bo tam woda też na pewno się gdzieś dostała, więc zacznie koło też rdzewieć i będą problemy. Rozpinam wszystkie możliwe złączki, wtyczki, każdą jakąś tam połączenie, gdzie co znajdę, żeby wydmuchać. No i wiadomo, no to trzeba usunąć, nie? Bo później ten piach cały wlezie gdzieś dalej i będzie robił tylko później problemy. Także pamiętajcie, jeśli wpadnie, oby nie, ale jeżeli tak się stanie, to nie próbujcie nigdy uruchamiać silnika, bo można tylko go bardziej zepsuć. Mogą się pogiąć wałki, połamać, coś zniszczyć, woda wleci dalej, zacznie rdzewieć i tak dalej, i tak dalej. Także nigdy nie uruchamiajcie. I sznureczek. Tu akurat uratował, bo wpadł tylko pół metra pod wodę, a nie kilka, co za czym idzie. Bo było się bez nurkowania. To jedyny plus całej tej sytuacji. Nie ma co czekać. A, i jeszcze bardzo ważna rzecz. Jak silnik jest pod wodą, to jest pół biedy. Ale jeśli go wyciągniecie już z wody, to należy szybko reagować. Nie zostawiać go. Ten silnik podobno wczoraj utonął, a dopiero dzisiaj przyjechał, bo nie wiedzieli, że jest to niebezpieczne dla silnika. Więc jeśli silnik utonie, należy od razu reagować, od razu go rozbierać, czyścić, dmuchać i jak najszybciej się nim zająć, bo później już może być za późno. Miłej niedzieli. A w sumie to nocy.